Ale pogoda. Chowaj się, krasnalku mój. Moje popołudnie, a bardziej nawet i wieczór, będzie pod znakiem wypieków. Dwa ciasta mam do zrobienia na kiermasz od Jasia i od Liwii, więc zabieram się za działanie. Tu jest masa ugotowana do jeju z kokosem, jak to się nazywa? Raffaello i makowiec też będzie. Naszło mnie na klasyczną jarzynową, więc dzisiaj się pojawi. Chyba od grudnia nie robiłam, od ubiegłego roku. No, trochę mnie poniosło z ilością tej samej sałatki. No nic, w smaku pyszne.